Nadszedł czas podwieczorku. Mama świnka ma dla wszystkich niespodziankę.
Dzisiaj jest dzień naleśników.
Posła.
Naleśniki przepyszne.
Posły.
Uwielbiam naleśniki.
Zazdroszczę wam. Mam uczulenie na, glot, na gluty z nosa taty świnki. Gluty z nosa taty świnki. Gluty z nosa taty świnki.
Wszyscy lubią naleśniki.
Je żyć.
Na pewno, tato świnko. Ostatnio się zezłościłeś, jak ci upadł naleśnik na podłogę.
<laughs> Na pewno.
Wcale się nie zezłościłem.
Nie, kurde, wcale. Nigdy to się nie zdarzyło.
Ech, miałem tylko kłopot z patelnią.
<laughs> Mamo, czy my też możemy zrobić naleśniki?
Nie.
Najpierw wsypuję mąkę do garnka.
Uuu.
Teraz dodaję jajka. Teraz mleko. I wszystko dokładnie mieszam.
Mogę pomieszać, mamo?
Pierniczaj, łysy dziadu.
Mieszać.
Nie, George, nie tak.
Dobrze. Usiądźcie przy stole, a ja usmażę naleśniki.
Mama świnka przerzuca naleśniki.
Hurra!
Podrzucaj wyżej, mamo świnko.
Pokażesz nam jak, gdy będziesz przerzucał swoje naleśniki.
Stresuj się.
Pierwszy naleśnik jest dla George'a. Mama świnka polała snik George'a. Przepyszne. Ten naleśnik.
Hurra!